Musisz sobie jedną wełnę.
Elo, elo!
Kolejny odcinek. Nasz piękny dom.
Idę!
Robimy Tomek, robimy Tomek!
Nasz piękny dom.
Jej, robimy domek! Jej!
Tu wychodek jest dla
Wiedźmy jeba!
Ty,
tak.
Czemu to jest taka dziura?
Azalia jest w wodzie.
Ej, Kuba. Chodź na chwilę.
A mam na trzy łóżka.
To git. Ja mogę zrobić.
Ale to Kuba i tak nie śpi.
No, Kuba śpi na ziemi, ja mówiłem.
Ej, a czemu to są drzwi, jak tu będzie łóżko jeszcze jedno?
No bo Kuba...
Ej, idę nam znaleźć psa, dobra? Znaczy Kubę już mamy to w sumie ten, ale drugiego.
Biorę buch, łapię chwilę. Biorę buch, biorę buch.
Kuba, Kuba, Kuba!
Tak.
Kuba! Chodź do pana.
Wypierdalaj.
Chodź do kości, chodź do kości. Dobry piesek.
Tatuś cię nakarmi.
No.
<laughs>
Zostaw mnie. Mam 3 HP.
Nie bij mnie, nie bij mnie. Jak mnie uderzysz, to jesteś giniesz. I co ty robisz? Walą mnie w dupę. No nie, no nie, jak w przedszkolu.
Dobra, ja nie przychodzę tam, ja żartowałem, nie przychodzę do... Ja się wyprowadzam.
Jak?
No, no dziadzio, dawaj.
Gdzieś za dom... No.
To nie komuś to Kuba by spadł.
Ja nic nie klikałem, on zaklikał. Czekaj, muszę to wytimingować.
No dawaj, dawaj, dziadzio.
Pokaż, jak ci robili.
<laughs> Ale żeś wytimingował.
Jezu, na drzwiach... Nie, bo ja wytimingowałem, a na drzwiach się zablokowałem.
Ej, a gdzie jest Wojtek? Gdzie jest Wojtek?
No, zbierać jedzenie.
<laughs> Nie ma mnie. Uciekłem z kraju.
Znaczy nie jedzenie, ale po prostu zbiera, tak?
A jedzenie też sobie poszedłem ten, ale jedzenie jest dla mnie.
Kuba zaraz ucieknie. Kuba zaraz ucieknie.
Ej, panowie, ja bym był za tym, żeby szukać nowej wyspy.
Spoko. A ja bym był za to, żebyś wypierdał. <laughs> Ale nie mam niestety aż takiego praw, aż takich praw.
A ja. Ej, dawaj, dawaj robimy głosowanie, czy Kuba z nami mieszka. Jestem za nie. <laughs> Kto jest jeszcze za nie?
Somebody loves. Ej, musimy znaleźć jedzenie, Tomek i Kuba, bo ja mam 3 serca.
Somebody no.
A, kurwa. Jesteście? Taka cisza nastała.
Nie.
A.
Ej, ogólnie każdy będzie miał inny kolor łóżka, ja biorę różowy.
Ja czerwony.
Ja...
Ja pomarańczowy.
Dobra.
Ja pierdolę.
Kuba, możesz mieć szary, bo znalazłem tu właśnie szarą owcę.
O, no to jak to szary? Ja też mam szary.
Żartowałem, w ryj dostaniesz.
No to ja też mam jedną szarą owcę.
No to ja mam.
Pomarańczową paczkę?
Nie, to...
Ta, mam dla ciebie pomarańczowy.
Barwnik trzeba mieć. Znaczy, a co trzeba do czerwonego oprócz kwiatów? Da się coś?
No ale mam barwnik.
Masz czerwony?
No. Ta.
Ja chcę to, ja chcę
Kurwa, masz. Że jak chcesz mieć szary, to musisz znaleźć jedną szarą owcę i tyle.
coś. No ja mam.
Masz jedną szarą wełnę? Ja też mam.
Tak.
Ja też mam.
I powiem, to daj mi, to daj, to daj.
Też mam.
Ja mam dwie białe, jak coś.
Git, ja też mam jedną.
Mam.
O Jezus, ty masz...
No ja mam 11 białych wełen.
Ej, a ty masz, Wojan, pytanie mam. Ty masz jasno-szarą wełnę czy szarą?
Szara.
Ja mam jasno-szarą.
Ja pierdolę.
To idę szukać. W sumie Kuba nie chce szukać, wyjebnę w niego. To jest jego.
No tak.
To trzymaj sobie tą wełnę, łap. Obie.
Nie widziałem.
Gdzie jest house, bo ja nie pamiętam.
Nie wiem, tam gdzieś pewnie. Kuciak? Nie, nie kuciak.
Ja mam tyle jedzenia teraz. Jezus Maria.
Ja mam 8 jedzenia mam.
Ja mam tak 14 z tego, z świni, 15 baraniny i 3 wołowiny.
Ja pierdolę, zgniło mnie.
<laughs> Ja też.
Bum.
Znaczy teraz mam jeszcze normalne, ale...
Ona na Bum. Bum.
Where is home?
Co to za wieża?
No home musiałem znaleźć.
Gdzie jest dom?
Znajdź wieżę taką.
Obok mnie.
O, Tomek, widzę się przez te liście.
Obok mnie.
A widzę, tam jest.
<laughs>
Gdzie jest jakaś wieża?
Ja jaskinię znalazłem.
Ej, Tomek, ktoś mi zajebał. Ała. A. Ej, podejdź na chwilę, stań tu na shifcie i podejdź trochę.
O nie.
O!
Co?
O, hell no.
Robisz dziadzio.
To nie ten content, poczekaj.
<laughs> Nie ta strona.
Nie ta platforma.
Ja też tak chcę, ja też tak chcę, jak to zrobić?
Musisz to zajebać tym w ryj.
Ale nie umiem.
Bo kurwa, nie możesz być na shifcie. O tak.
Dobra, Tomek, mam pomarańczowy dla ciebie.
Co ty, Kuba, robisz? A masz dla mnie czerwone?
Yeah!
Musisz mi dać ten, drewno.
O kurwa.
To ja tu śpię chyba.
To poczekaj.
To czekaj, my śpimy razem koło siebie.
Bo całe... Ja tu śpię, ja tu śpię, ja tu śpię.
Pomiędzy.
Kuba miał na podwyższenie spać, a co tu się stało z tym podwyższeniem?
Kto mi zrobił...
Kuba nie śpi na podwyższeniu, Kuba śpi u siebie.
Ja śpię tu, ja śpię tu, ja śpię tu. Aha.
Nie, ty nie śpisz. Ty na czatach stoisz.
Nie, powiedziałem, że ja tu śpię.
Ty wartę masz.
Ja powiedziałem, że ja tu śpię.
Na łóżko sobie możesz mieć, ale na czatach stoisz.
No dobra, ale to zrób mi łóżko.
Macie drewno? Macie drewno, bo nie mam czym jedzenia przepalać.
No to daj drewno.
Macie drewno?
Poczekaj, bo ja już ci daję, poczekaj. <laughs> Ale szybko nagle to... O, co się dzieje?
I w ogóle...
Moje DPI!
Ej, dziadzio,
No.
001 jest taką sigiemką.
Rel. No i gejem. <laughs> I gejem.
Co?
Dobra, mam łóżko.
O? Kim jest dziadzio? Powtórzysz głośniej?
Gejem.
Ej, Tomek, fajnie się zbiera tym kamiennym kilofem drewno.
A jak gdzie Kuba? A, zapomniałem.
Tak.
Kuba nie śpi.
Nie mam siekiery. <laughs>
A, sorry, zapomniałem.
I ja stoję na czatach w nocy.
Na warcie.
Ta. Warta Poznanie to są psy. Nie no, żartuję. Poczekaj, nie! Węglem przepalaj. Kurwa, zużyłeś kłodę.
Nie!
<laughs> Nie przekrzyczysz mi.
Ej, ogólnie, ja jestem kibicem Wisły Bydgoszcz.
A Ajaxu M Standard.
Ale chłopba. A ja Iskry Opole.
Iskra Opole, ja iskra w dupę. Ej, zobaczcie, tu będziemy mieli wyjście awaryjne, dobra?
Przed tobą.
<laughs> Nie, jednak nie będziemy mieli.
Czemu?
Znaczy, to trzeba zniszczyć. Tu mamy wyjście awaryjne. Poczekaj, i tu teraz trzeba zrobić tak. Tak.
O, to chciałem dać lipca. O, i tak.
Tak. I drzwi, poczekaj.
Ale to jest chyba najbrzydszy dom, jaki
Bo noc się robi.
<laughs> Wiem, też.
zbudowałem.
Noc się robi, jak Kuba nie ma łóżka. Noc się robi, jak Kuba nie ma łóżka.
Kuby tu nawet nie ma, nie wiadomo dlaczego.
<laughs>
Ej, mogę to usunąć?
Chłopie, ja tu wyjebany. Ej.
Nie, drzwi są specjalnie, żeby Kuba nas nie podglądał.
Dobra, ale jedne mogą być, jedne mogą być, jedne mogą być.
No nie, no bo na Tomka będzie się patrzył.
<laughs> I nie obchodzi mnie to.
To się będzie robił. To się będzie patrzył na mnie.
Ej, weź mnie ktoś tepnij.
Kuba. Kuba będzie miał dostęp.
Poczekaj, to tu dokleimy, Wojan, tu dokleimy.
Ej, Tomek, przyjmij.
Nie, mam pomysł, patrz. Zróbmy sobie takie podwyższenie, jak bogacze.
No, Sigma.
Przyjmij, Tomek.
Patrz, zostaw, zostaw.
A ja to jest kurwa najbardziej chujowy dom, jaki zbudowałem.
Najpiękniejszy.
No, przesłowiłem się.
Wojtek, przyjmij.
Ej, zobacz, tu jest dla pracowników miejsce. <laughs>
Oj, czekaj. Jak my tu wskoczyliśmy? A, dobra.
Nie skoczyliśmy.
Ej, tutaj skrzynka będzie.
Już, a to nie ty, sorry. Wywalaj mi stąd, już ty czarnuchu.
Tutaj skrzynka może być.
Nie.
Tu skrzynka może być tutaj.
Nie, bo to jest wyjście awaryjne, idioto.
No.
Ej, dziadzio, idź tam, dziadzio, idź tam.
Nie.
Idź na chwilę, idź do tego okienka.
Dwa drewna nie mam.
Gdzie?
Idź do okienka, no tu, gdzie ja jestem, to idź z drugiej strony.
Ej, pożyczyć ktoś drewno.
Chodź.
O.
Dzień dobry, są zamówienie McDonald's?
Ej, pożyczyć ktoś drewno.
Nie ma nikt.
Big Box Fortnite Big Mac.
Pożycz ktoś drewno.
Nikt nie ma.
Nie mamy nikt.
Nie mamy.
No kurwa, mam jedno serduszko, a
Jakbyśmy mieli, to byśmy mieli skrzynkę tutaj.
I chodźcie spać, panowie.
chcę jedzenie spali.
Chodźcie spać, panowie.
Mam pół serduszka.
Chodźcie spać.
Potwory są w pobliżu, Kuba przyszedł.
I no Kuba, dam ci.
A?
Masz, Kuba.
Trzymaj, ja też ci dam resztkę. Nie mogę spać, Kuba, odejdź.
Nie miałem wełny.
O, odszedł.
On tu stoi.
To tylko przepalić jedzenie.
Kuba i spać, a no tak zapomniałem.
Ja, sorry, zapomniałem, że ja na warcie stoję.
A ty to sobie musisz jakiś ten zbudować tutaj.
I uciekamy.
Patrz, chodź, ja ci zbuduję.
Patrzcie, ja nawet mam fancy krzesło.
Uciekamy.
Mam fancy krzesło.
Uciekamy.
Chodź, chodź tu na dół, chodź tu na dół zjedź.
Uciekamy mu. Uciekamy mu awaryjnym tym, awaryjnym wyjściem mu uciekamy.
Dziadzio tu.
Tu mam krzesło? Ej, a ja nic nie będę widział.
Tak, ale nie, daj, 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 o. Widać F5.
A, no tak.
<laughs> To my idziemy spać, nara.
Ej, Bóg szkielet do mnie strzela.
I szkielet do ciebie, oła do mnie.
Nie jestem na warcie, ja idę go załatwić.
Czekaj, ja się obronię. Obronię cię.
Ej, ale nie mam miecza, ale dobra, załatwię go.
<laughs> Obity dwa strzały dostał jak coś.
Nic nie mam.
Creeper!
Creeper, creeper!
Jest, jestem największym farciarzem, kurwa, tego roku.
Zabiłem go.
O.
Jestem gołtem.
I rozumiesz, że ja w niego wbiegłem i sobie uciekłem?
<laughs> Było to by.
Dwa creepery na dole.
Dobra, idziemy spać, Wojan.
Kuba, zrobiłeś sobie te łóżko w końcu.
No kurwa, cały czas leżę w łóżku.
A ja teraz nie
A.
O nie, ja muszę bronić!
mogę spać.
Z patykiem! Solo na trzech. No nie.
Ja ci mogę dać patyk, patyk ci mogę dać.
Ja mam patyk.
Kurde. To nie patyk.
No debilko.
Oj, sorry.
Sześciu tu jest.
Mam 1 HP!
Sześciu tu jest. Kurde.
Ucieczka!
Padam. Ty, ten śmigło kręci już.
No, ja
Kebab, kebab.
Gdzie jesteś, dziadzio? Trzymaj, dziadzio, trzymaj.
przepalam jedzenie.
Dziadzio. Dziadzio, gdzie jesteś, dziadzio?
No co ty, kurwa, chcesz?
Jak tu wejść? Halo?
No drzwiami, idioto.
<laughs> Trzymaj, dziadzio. A nie, to Wojan, czekaj. Dziadzio, trzymaj, gdzie ty jesteś? Trzymaj.
Dziękuję. Idę na wartę. Warta.
Będziemy się wymieniać nim. Będziemy się nim wymieniać nim. Ten, kto ma warto, to się wymieniamy nim.
Dobra.
Patrz, jakiego ja mam mieczora.
<laughs>
Widzę creepera na dole, robię mu akcję desant na ryj.
Oj, sorry, nie miało być na kamerce. No zabijaj ich, dziadzio, no co ty robi? O kurwa.
Co wybuchło? Co wybuchło?
Allah!
Z Arabii przyjechali do nas.
Gdzie to wybuchło? Gdzie to wybuchło?
Ej, panowie,
Gdzie wybuchło?
Daleko, daleko. O nie!
panowie, bo chyba z Arabii do nas przylecieli.
Ła!
Cofaj! O nie!
Ła! Nie! Schodów nie mamy, nie wejdziemy! Schodów nie mamy, ej!
Dwa creepery!
Schodów nie mamy!
Help me! Tomek tu!
No
Jezus, goście z Arabii przyjechali.
Ej, kliknąłem ukośnik back.
Ukraina, Ukraina!
Kliknąłem ukośnik back. O. O kurwa.
Panowie! Ej, panowie! Kazachstanu gra nam mam Kazachstanu grasz.
Tomek.
Można spać, można spać, panowie, szybko, szybko, szybko,
Biegnę,
Idę, idę, idę,
szybko.
biegnę!
idę, idę, idę.
Mam 50 dirta!
Kuba, który śpi smacznie.
Ej, Kazachstan okrążają nam bombariokę. Kazachstan okrążają nam bombariokę.
Śpi, śpi. Kazachstanu gra nam bomberówkę. Śpijcie, panowie!
Wiecie, mam 50 dirta miałem.
Pierwsza noc.
Jest! Przeżyliśmy drugą noc.
Oto jak przeżyliśmy drugą noc w naszej Amazonce.
Amo.
Ale chyba masz pokój fajny.
Ej, Tomek, bo jest problem, bo ja już nie masz mieczyka. Bo on wybuchł.
A tu co ma korzystać z craftinga?
O! O!
Czarny złodziej!
Chyba nawet nie...
Czarny złodziej! Czarny złodziej!
Mam pół serduszka!
Czarny złodziej!
Zostawcie, bo ja nie mam pół serduszka.
To idź mi stąd.
No ale chcę jedzenie sobie zrobić.
Trzymaj, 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 Kuba.
No to zrób.
A nie mam czym.
Przez okno ci dam jak w drive-thru.
Dziękuję bardzo.
Idź mi przepalić mięso.
Koniec twojej warty na dzisiaj.
Przepal mi mięso.
Kurwa jest Adam.
Koniec twojej warty na dzisiaj.
Koniec? Nie, jeszcze chwilę powartuję.
Ej, macie jakieś drewno, żeby przypalić? Mięso?
Drzwi ci wyrzucę. Łap.
Mam ten, patrz, masz wungiel.
O, dobra, mam węgiel, mam węgiel.
Jestem taki bogaty, nie?
Węgiel.
Ej, widzisz, że ja mam ruchomą kamerę?
Węgiel.
Mam ruchomą
Zaraz będę.
Węgiel.
kamerę.
Dziadzio, zaraz będzie obiad. Dziadzio, zaraz będzie obiadek dla ciebie. Dziadzio, czekaj na krzesełku, to ci przyniosę jedzenie. Dziadzio, chodź, mam jedzenie dla ciebie.
Ty musisz przyjść. No.
Patrz, skopiowałem ci nawet.
<laughs> Dzięki.
No co go bijesz? Co bijesz?
No bo mnie bije.
Dobry.
Padnę, kurwa, ja nie mam nic. Nie da się, nie da mi.
Ojej, zobacz, co jest na dole, zobacz, co jest na dole. <laughs>
O nie, Kuba się zrajdżował i wyszedł.
Kurwa, nie ma sensu, wyzywasz mnie strach, kurwa.
O kurde.
Dobra, nie strzelamy. No to dołącz, już cię nie będziemy wzywać. Pa, mam ruchomą kamerę. Czekaj, bo... O.
Idziemy na CS-a?
Nie, bo mamy bana, każdy z nas.
Na Valo.
Odinstalowałem.
Czemu?
Żeby mieć CS-a.
Gdzie jest Kuba?
Ja tej. Zrajdżował się.
Musisz mu powiedzieć, no bo
Czemu?
I wyszedł.
bił mnie cały czas, a ja byłem niewinny.
<laughs> Ty jesteś czarny, to jesteś winny.
Ja byłem na kamerze i mnie bił. No chodź, Kuba.
Będziemy grać w ligę. A. Przecież nie ma Kuby. Wyszedł z rozmowy.
Tak? Oj.
I z gry też.
O.
Wyszedł z rozmowy? Ale ty, kurwa, Discorda pokazałem, a mi się nie chce potem tego wycinać.
Przecież i tak nie będziemy, i tak tego nie wrzucimy, to co ty gadasz?
Wrzucimy to, bo ja nawet ma kanał, już wrzucaliśmy.
Tylko musiałem usunąć pierwszy film.
A. Ciągle tak, jak miałem nic, to byłem szczęśliwszy.
Bo dałem swoje dane do
Czemu?
Dobra.
tego, do konta.
Ej, możesz mi dać, Wojan, daj mi proszę dane do tego, bo ja ci tego nie wyślę przez żadną platformę.
O! O, IP!
Każdy film będzie miał tu, nie wiem, ponad 500 mega miał.
Lagowało cię.
Daj mi pasy do konta, Wojan, bo ja ci tego nie wyślę
Lagowało cię.
Dobra, potem.
przez nic.
Dobra, czekajcie chwilę.
Potem to nogi śmierć.
Coś słodkiego. Ja sobie zjem coś słodkiego.
Dobra, ja robię.